Nie zwalniamy tempa i tak jak obiecaliśmy właśnie w poprzednim odcinku, wracamy do Was z kolejnym, gdzie porozmawiamy właśnie o tym, co będzie, czyli o Game Weeku 6, który już w najbliższy weekend. Zbroimy się, planujemy właśnie atakować OR. Może być ciężko, ponieważ Liga Mistrzów właśnie za nami, czy też Liga Europy, ale podejmiemy się tutaj tego trudu, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, kogo warto w tej kolejce do naszych składów sprowadzić. Panowie, jakie ruchy u Was, jakie ruchy w Waszych składach?
W moim składzie po tej kolejce pojawił się pożar w postaci niezdolnego do gry Henry'ego. Już mam również na ławce Chukwuemekę, którego nie mogę się pozbyć, więc w zasadzie dysponuję 13 zdrowymi zawodnikami i mam bardzo krótką ławkę, więc tutaj oczekuję, że żaden kontuzjowany zawodnik nie trafi, że nie będę miał więcej kontuzjowanych zawodników po europejskich pucharach, bo tutaj mam jeszcze Sakę, Rashforda czy Alvareza i Haalanda w grze. Natomiast no, najchętniej to chciałbym w końcu zachować ten transfer, bo tak jak mówiłem w poprzednim kolejce, chciałem zachować, ale chyba FOMO mnie trochę zgarnęło i szedłem do pociągu z Maddisonem, natomiast no, teraz z kolei kuszą opcje typu Botman za Henry'ego, ale bardzo bym nie chciał tego robić.
A pozwól, że się teraz na chwilę wtrącę. Powiedz proszę nam wszystkim, jak wyglądałaby twoja defensywa, jeżeli byś zdecydował się ostatecznie zachować transfer?
Byłby to Udogie, Chilwell oraz Estupiñán.
Właśnie, właśnie, to jest to. I pytanie, czy taki Udogie na Arsenal, czy też właśnie niepewny składu Chilwell, to są piki, które pozwalają nam jakby ze spokojem wchodzić w kolejkę. No pytam, bo sam mam ten sam dylemat, dlatego właśnie myślę, że wielu słuchaczy również, ponieważ Udogie czy Chilwell to już są prawie w każdym składzie, więc myślę, że wielu stanie przed takim wyborem.
No tak, no zawsze jest ten Beyer na ławce, który o dziwo dostał jeden punkt BPS, co było dla mnie dużym zaskoczeniem, no ale wolałbym chyba mieć jakiegoś zawodnika dodatkowo.
Wojtku, co tam u ciebie? Wróciłeś do nas po krótkiej chwili przerwy. Jeżeli rozmawiamy o odcinku podsumowań, to teraz możesz się tutaj wypowiedzieć, jakie ruchy w tymże złotym składzie ułożonym na dzikiej karcie, czy w ogóle zwycięski skład należy zmieniać, czy on już tak do końca pociągnie?
No właśnie o dziwo w tym zwycięskim składzie dokonam jednej zmiany. To już sobie postanowiłem przed rozpoczęciem tej piątej kolejki, jak układałem Richarda. Za Sona wleci Rashford, który bardzo podobał mi się w ostatnim spotkaniu. I tak właśnie sobie to zaplanowałem. Son okazał się niewypałem. Liczyłem się z tym, właśnie to był taki typowy pik pod jedną kolejkę, bo w tym sezonie to jest dość popularne, że Często te piki są takie jednokolejkowe, przykładowo Sterling. No i jeśli chodzi o ławkę, to Lamptey nadal zostaje na mojej ławce rezerwowych. Będę dalej obserwował, czy on będzie miał skład, bo może to był tylko jeden występ, a Estupiñán wróci do gry i może Lamptey usiądzie. Przypomnijmy, że Lamptey może grać na obu stronach, ale mimo łatwego fiksu nadal posadzę go tutaj na ławce. No i z kapitanem w tej kolejce nie będę aż tak ryzykował. Moja pozycja w rankingu jest stabilna, więc bezpiecznie tutaj zagram w tej kolejce.
Okej, to do kapitanów jeszcze za chwilę przejdziemy. A teraz kilka słów o moim składzie i tutaj nie mam zbyt wiele do powiedzenia, ponieważ podchodzę do tego w ten sposób, że kombinuję, jak zachować transfer. Właśnie fajnie by było w końcu zdecydować się na taki ruch. Jednak ta defensywa mnie mocno wadzi, co już właśnie wywołałem ten temat przed chwilą. Udogie, Chilwell i Estupiñán. O ile Estupiñán wydaje się naprawdę mega dobrym wyborem na tą kolejkę, tak Chilwell i Udogie, raz, że co do Chilwella nie wiadomo, co z tym składem finalnie będzie, a dwa, nie widzę tutaj czystych kont i nie ukrywam, że bardzo mocno kusi mnie defensywa Newcastle. Nie będę tu oryginalny, ale bardzo też <laughs> patrzę w kierunku City, sam się sobie dziwię, tylko że myśląc długoplanowo, mam gdzieś z tyłu głowy dziką kartę po przerwie na reprezentację, która ma miejsce po kolejce 8 i wtedy mógłbym też posprzątać właśnie defensywę City, którą bym ściągnął, ale na ten moment bliżej mi do zachowania transferu niż właśnie do wzmacniania tejże formacji. Tak wygląda to, jeżeli chodzi o skład ekipy TBTS na następną kolejkę i potencjalne ruchy. Zaznaczamy, że bardzo dużo tutaj może się jeszcze zmienić, ponieważ właśnie europejskie puchary trwają, mogą przynieść wiele urazów i te wszystkie nasze plany co do zachowania transferu pójdą w niepamięć, ponieważ będziemy gasić pożary na newralgicznych pozycjach zawodników, którzy stanowią o siłach naszych zespołów. Ale właśnie, załóżmy, że wszystko pójdzie dobrze, to może porozmawiajmy o tym teraz, kogo polecamy z każdej formacji, jeżeli mielibyśmy opcję kliknąć darmowy transfer i jeżeli właśnie jakiś pożar by się pojawił w tejże formacji defensywnej, ofensywnej, czy też właśnie w pomocy. Michał, jak to u Ciebie wygląda? Kogo byś polecił naszym słuchaczom?
Tutaj zaczynając od defensywy, myślę, że bym spróbował z defensywą Newcastle. Albo mamy pieniążki i kupujemy Trippiera, albo lecimy budżetowo i wchodzimy w posiadanie Botmana. Myślę, że jest spora szansa na zachowanie czystych kont w meczu z Sheffield czy z Burnley. Tutaj myślę, że to jest taki dość popularny kierunek, w którym w który będziemy patrzeć podczas transferów.
Dokładnie, Michał, wtrącając się tutaj właśnie w twój wywód o Trippierze, ja poleciłbym Botmana, 2 miliony tańszy i no przede wszystkim oszczędzamy ten budżet, którego nie chcemy pchać do obrony moim zdaniem. Nie powinniśmy według mnie. No tak jak powiedziałeś, kalendarz jest ok, punkty też się zgadzają, tutaj w ostatnim meczu 3 bonusu. No i Trippier przede wszystkim nie rzucił mi się jakoś mocno w ofensywie, żeby aż tyle za niego płacić. Nie wiem, co Damian sądzisz o Trippierze. Czy warto jest dopłacać, a może właśnie podwojenie w obronie?
Jeżeli chodzi o Trippiera, to wyrasta na pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o defensorów na najbliższe kolejki, w mojej skromnej opinii. Ale właśnie, no tutaj troszeczkę problemem są te finanse i za Trippiera dość dużo trzeba zapłacić. Także się podpiszę pod tym, co powiedzieliście, że jeżeli nie ma funduszy, to idziemy w Botmana, jeżeli są, to bierzemy Trippiera i chyba nie szukałbym tutaj na siłę jakichś dziwnych ruchów. Natomiast jeżeli mogę dać małą gwiazdkę co do mojego wywodu poprzedniego na temat defensywy, jakbym miał pewność, że Gvardiol miałby pewny skład na najbliższą kolejkę, to zaryzykowałbym z tym pikiem, ponieważ bardzo mi się podobał, jeżeli chodzi o jego wejścia z przodu i strzały z dystansu, ponieważ no któryś w końcu może znaleźć się w siatce, więc to taka mała gwiazdka, ale polecam Trippiera.
Ja jeszcze ze swojej strony właśnie dodałbym tutaj Lampteya do takich graczy, których jeżeli ktoś robi dwa transfery i szuka jakiejś oszczędności, na przykład zejścia z Estupiniana i sobie ulepsza tą pomoc po prostu i szuka najtańszego, najlepszego obrońcy, to tutaj Lamptey wysuwa się po prostu na pierwsze miejsce moim zdaniem.
Tylko czy też właśnie a propos Lampteya możemy powiedzieć widzom z czystym sumieniem, kupcie go, jeżeli też sami nie mamy pewności, czy on tak naprawdę wywalczy ten skład na dłuższą metę, no bo fakt, występ był wyśmienity, punkty w FPL-u również, ale właśnie, co tam myśli De Zerbi? No tego nie wie nikt.
Tak, dokładnie, tylko po prostu jeśli ktoś przykładowo chce wziąć Salaha i sobie zaoszczędzić tą kasę w obronie i szuka najtańszego obrońcy na załóżmy piąty slot, co nie? No to wtedy to jest fajny wybór, nie ma żadnej presji, że on musi grać, a jeżeli właśnie będzie grał i dalej miał skład, to bardzo fajnie.
Właśnie chciałem, żeby wybrzmiało to głośno. Jeżeli mamy grającą trójkę pewną składu obrońców, to wtedy możemy myśleć o tym Lampteyu gdzieś tam na tym piątym, czy też już bardziej ryzykownym czwartym slocie, ale na pewno nie myślimy o nim jako zawodniku do podstawowej jedenastki.
Dokładnie tak.
No dobrze, formację defensywną mamy już za sobą. Przechodzimy do tej nieco ciekawszej, która jak zwykle wywołuje trochę więcej emocji. Porozmawiajmy o pomocnikach.
W sekcji pomocników myślę, że poleciłbym Eberechiego Eze, który może do tej pory nie dowoził za dużych punktów, natomiast no, przynosi mniej oczekiwanych punktów niż wskazują na to algorytmy.
Ponadto w ostatnim meczu z Aston Villą był najbardziej wysuniętym zawodnikiem Orłów. Do tego pamiętamy o tym, że ma stałe fragmenty gry. Oddaje 3 strzały średnio na mecz, więc myślę, że w którymś momencie też częściej się do niego odwróci i jakby wyrówna ten licznik oczekiwanych goli, więc myślę, że to jest dobry moment, jeżeli wielu zawodników myśli klikać kartę po GW8 i w tym momencie Crystal będzie się mierzyło z Fulham oraz Nottingham u siebie oraz z Manchesterem United na wyjeździe, którego obrona wygląda jak jakaś obrona spadkowicza, więc myślę, że w każdym z tych meczy Eze może dowieść zwrotu. To samo mógłbym powiedzieć o Edwardzie, ale decyduję się tutaj na jednego zawodnika Orłów.
Moim zawodnikiem, którego bym polecił na nadchodzące kolejki, byłby Rashford. Zdecydowanie wyżej stawiam go od Bruno, szczególnie po ostatnim spotkaniu. Pierwotnie miałem plan właśnie kupienia Bruno, ale po prostu Rashford dochodzi do zdecydowanie większej ilości sytuacji i teraz zauważalny jest trend sprzedawania tych graczy United, co ja uważam jest trochę niesłuszne. 1 700 000 graczy sprzedało już po piątej kolejce Rashforda, a milion graczy sprzedało Bruno. A przypomnijmy, teraz mamy Burnley, Crystal Palace, Brentford i Sheffield, więc bardzo fajny kalendarz i to może być taki ruch wyprzedzający, na którym możemy po prostu zdobyć sporo punktów, bo Rashford jest w formie, mimo że United przegrywa.
Pozostając w tematyce Manchesteru United, bardzo się cieszę, że padło tutaj nazwisko Rashforda, a ja troszeczkę inaczej, nieco tańsza opcja Bruno Fernandes, konsekwentnie. Tak, nie wypaliło tydzień temu, szkoda, ale uważam, że te punkty się pojawią i na najbliższe 3 kolejki spokojnie można myśleć o tym, że Bruno gdzieś tam dwucyfrówkę dopisze, przynajmniej ja mam taką nadzieję, dlatego tutaj nie będę zbyt długo mówił, wierzę w to, że Czerwone Diabły będą chciały odrodzić się z tej niemocy, która aktualnie ich dopadła i już za chwilę zobaczymy drużynę, która przede wszystkim z przodu będzie prezentować się dużo lepiej. Rashford, który biega po skrzydle, współpraca, która z Bruno już jest nam znana, więc te asysty, bramki, niech się chłopaki uzupełniają i niech cieszą wszystkich posiadaczy w FPL.
Polecacie takie wybory, które nie są jakimiś najniższymi niszami. Rozumiem, że dostarczą one punktów, no ale myślę, że to jest wskazane, żeby wykazać cierpliwością w przypadku tych dwóch zawodników. Natomiast cała drużyna Manchesteru United spisuje się poniżej oczekiwań. No oni strzelili w tym sezonie mniej goli niż takie Nottingham Forest, na które zawsze każdy jakby stara się celować, a oni nie grają tak źle.
No ja polecając na przykład Rashforda kieruję się tym, że można po prostu dużo zyskać. Dużo, dużo graczy się pozbywa właśnie Rashforda. Podobnie było wcześniej z Salahem, którego polecałem. Też dużo osób go się pozbywało. No ale fiksy właśnie, które zawodnicy United teraz wchodzą, są po prostu bardzo kuszące. Dlatego też taka polecajka.
Akurat Rashford był najlepszym zawodnikiem podczas tego ubiegłego meczu, więc no tutaj po prostu jego koledzy nie dojechali. On gdyby miał nieco więcej szczęścia, to by strzelił dokładnie taką samą bramkę jak z Arsenalem, bo parę razy z tej pozycji oddawał strzały. Więc myślę, że akurat Rashforda sprzedają osoby, które dowiadują się o punktach z Flash Score'a albo z SofaScore.
Dokładnie tak.
Dlatego możemy podsumować, że jeżeli chodzi o ofensywę Manchester United jako TBTS polecamy cierpliwość, a co będzie w najbliższych kolejkach i czy ta cierpliwość zostanie wynagrodzona, no to musimy troszkę poczekać i na pewno życie nas zweryfikuje, czy pozytywnie, czy negatywnie. Przekonamy się już wszyscy razem niebawem. A teraz ostatnia formacja, w której chyba najmniej się dzieje i te wybory zostały mocno ograniczone. No, może mnie ktoś z was zaskoczy. Słucham panowie, kogo polecacie z ataku?
No nie zaskoczę, jeśli powiem nazwisko Alvareza. Moim zdaniem powinniśmy w ogóle schodzić z grania z trójki napastników. Nie ma aktualnie tylu wybitnych opcji do naszych składów. Taka najpopularniejsza formacja to 3-5-2 i moim zdaniem słusznie. No nie będę tutaj szukał innych niszowych nazwisk, bo no nie widzę tam punktów. Jedynie Hojlunda dodałbym do obserwacji i patrzył, czy on ma skład, bo to w przyszłości może być dobrze punktujący zawodnik.
A ja z kolei popiszę się niszą, popiszę albo po prostu postaram się postawić na kogoś innego niż Alvarez, którego tutaj promuję od dwóch kolejek w polecajkach. I będzie to zawodnik drużyny, która strzeliła najwięcej goli w tym sezonie, czyli Evan Ferguson. Przed nim mecz z Bournemouth, z Aston Villą na wyjeździe oraz z Liverpoolem u siebie. I myślę, że może strzelić każdej tej drużynie. W dodatku wiem, jak gra ekipa De Zerbiego. No, jeżeli mają pół sytuacji, to próbują strzelać, tym bardziej ten Evan Ferguson, który no, kiedy zdobywał bramki z Newcastle, to strzelał czasami z absurdalnych miejsc na boisku, a mimo wszystko trafiał, więc postaram się wskazać kogoś bardziej niszowego.
I tutaj pozwolę sobie jeszcze raz się wtrącić.
Co do pewności składu, jeżeli rozmawiamy o tym zawodniku, jesteśmy w stanie polecić tak w 100%, żeby ktoś zakładał, że ta podstawowa jedenastka może być uzupełniona tymże nazwiskiem, czy też dajemy jakąś gwiazdkę, że ktoś na tej ławce musi być jednak grający, żeby Fergusona do naszej drużyny ściągać?
No może by się przydał jakiś zmiennik na ławce, ale myślę, że w ostatnim meczu z United dostał tylko te 5 minut, ponieważ już na repach zgłaszał jakieś delikatne problemy zdrowotne, więc w jego miejsce mógł zagrać Welbeck czy João Pedro. Ale myślę, że to jest najlepszy zawodnik w ataku Brighton.
Może i najlepszy, ale to może być też tak zwany protokół 60, czyli jeżeli nawet będzie miał ten skład, to no po prostu może grać po 60 minut, tak jak właśnie ostatnio Højlund, gdzie Martial wszedł za niego i dlatego właśnie tą gwiazdkę wcześniej postawiłem przy Højlundzie. Nie podobają mi się ogólnie tacy zawodnicy, którzy zazwyczaj są ściągani jeszcze przed końcem meczu.
No ja z pewnością doceniam to, że Michał próbuje znaleźć kogoś, kto właśnie może wyprzedzić ten szablon i dać te zielone strzałki oraz wyższe pozycje w miniligach, ale to nie jest strategia w FPL-u, którą ja preferuję i tutaj Alvarez, który gdzieś tam ciągnie ten mój zespół od kilku kolejek, to jest ten wybór, na który bym postawił. No fakt, zaczęła się Liga Mistrzów, jest taka mała niepewność, jaki będzie udział Alvareza, jeżeli chodzi o minuty w meczach Manchesteru City, ale nawet jeżeli miałby zagrać jakiś mecz z ławki, czy też faktycznie ten protokół 60 i dopadłby Alvareza, no to taki jeden mecz myślę, że jestem w stanie przełknąć, ponieważ tyle radości, co już do tej pory dostarczył mi oraz właśnie te punkty, które dostarczył mojemu zespołowi, to myślę, że jestem w stanie to zaakceptować. No i tutaj też poruszyłeś, Wojtek, fajną kwestię, ponieważ zejście z formacji 3 napastników do 5 pomocników to jest coś, co bardzo mocno biorę pod uwagę właśnie w kontekście zachowania transferu, ponieważ gdybym miał 2 darmowe, można ewakuować się do niestety z Watkinsa, który zagrał dużo poniżej moich oczekiwań i wtedy wolałbym zainwestować w kogoś pomocy za Chukwuemekę kontuzjowanego od dłuższego czasu i właśnie poszukać punktów tam, ale to tak nawiasem mówiąc, może ktoś ze słuchaczy ma podobne problemy, więc warto rozważyć właśnie zmianę formacji, chociażby darmowymi transferami.
Moim zdaniem, jeżeli mamy w składzie Haalanda, Alvareza i nie wiem, kogoś na przykład Jacksona, no to z tego Jacksona faktycznie bym zszedł Natomiast myślę, że z Watkinsem jeszcze chwilę bym poczekał. Ale właśnie moja polecajka dotyczyła tego, że no mamy Haalanda, mamy Alvareza, no i kogo możemy ściągnąć w to miejsce.
Jackson zdecydowanie sprzedajemy, ciężko się na to patrzy i ciężko oczekiwać, że tamte punkty się pojawią, to może za jakiś czas. A co do Watkinsa, no tak, jeżeli nie ma pożarów w składzie, w sensie ktoś może patrzeć na te fiksy i oczekiwać, że te punkty się tam pojawią, tylko ja mówię już tak długofalowo, że można gdzieś tam sobie zostawić furtkę w postaci tego skumulowanego darmowego transferu, że jeżeli znowu rozczaruje, to chyba też nie ma sensu brnąć w to nie wiadomo jak długo i biorąc pod uwagę też te rozgrywki w europejskich pucharach, to można summa summarum poszukać właśnie przejścia na inną formację. A co do kupowanych napastników, no to mi byłoby najbliżej mimo wszystko do Hojlunda, tylko tutaj typowo chciałbym najpierw zobaczyć, jak ten zawodnik będzie prezentował się w dłuższej perspektywie czasu i już mam dość kupowania kotów w worku, ponieważ życie mnie nauczyło, że różnie się to kończy, także no ja wolę sprawdzone nazwiska na boiskach Premier League i na razie nie szukam tego typu wzmocnień.
Okej, a czy będziemy dawać opaski komuś innemu niż Haalandowi?
Jeśli chodzi o mnie, to no ja tutaj nie ryzykowałbym i nie polecałbym ryzykować z opaską w tej kolejce. Jeśli ktoś ma Salaha, to tym bardziej nie. West Ham znany jest z tego, że po prostu broni się i gra na kontry. Nie czuję tutaj punktów, no i postawię na Haalanda po prostu, bez dłuższego namysłu. Już wiem, to jest, nagrywamy to we wtorek, ja już znam kapitana i tego na pewno nie ruszę.
Haaland wydaje się być oczywistym wyborem i też będzie kapitanem w moim zespole. I tutaj jeszcze raz odniosę się do tego, co było właśnie w poprzedniej kolejce, gdzie szukanie różnic w postaci Maddisona czy Sona no nie wypaliło i jakże było blisko do tego, żeby wszyscy ci, którzy zdecydowali się oddać opaskę komu innemu niż Haaland, bardzo tego pożałowali, bo Haaland mógł naprawdę rozbić bank i byłoby ciężko potem wrócić do tych rozgrywek w miniligach, czy też właśnie w OR pozostałą częścią zespołu, ponieważ różnica na kapitanie w tak słabej kolejce by była ogromna, a wiemy, że ten system 1-2 na pozostałych zawodnikach wszedł dość mocno, więc no nie, ja nie chcę sobie psuć weekendu, wolę się bawić dobrze oglądając te mecze i po prostu z kapitanem jechać na tym samym wózku co reszta menadżerów.
Pewnie także wyjdę z tego samego założenia. Nie dlatego, że Nottingham jest bardzo słabe i Haaland powinien nastrzelać worek bramek, ale dlatego, że nie mam innych kandydatów po prostu. Albo Rashford gra z Burnley, które no, lubi tracić bramki, ale no, oni różnie wyglądają w tych meczach. Natomiast Saka też wiadomo lubi jakby istnieć, błyszczeć w tych dużych meczach z Tottenhamem, ale chyba nie będę kusił się na żadne różnice.
Tak, no chyba, że tutaj jakieś przecieki będą przed deadline'em i okaże się, że Haaland ma odpocząć sobie, co nie? No bo w Lidze Mistrzów ma tutaj mecz.
Nie, jeżeli będzie jakiekolwiek cień szansy, żeby Haaland usiadł w tym spotkaniu, to wtedy na pewno zaryzykuję z inną opaską.
No właśnie i teraz to jest ten temat, który musimy omówić. Porozmawiajmy o tym, kto jest naszym wicekapitanem, czyli w domyśle kapitanem, jeżeli wiemy, że Haaland nie rozpocznie spotkania w Game Weeku 6. Jak to u was wygląda?
Ja postawiłbym u siebie na Rashforda, ale też bym miał lekki dylemat, czy może jednak nie Salah, ale numer 1 Rashford zdecydowanie.
Dla mnie numerem 1, gdybym go miał, byłby Salah w tym momencie, a tak to bym wybierał z opcji Saka lub Rashford.
No to ja się troszeczkę będę różnił od waszych wyborów. Pewnie długo bym zastanawiał się, kogo z dwójki z Manchesteru United wybrać na tą opaskę, ale chyba najbliżej mi na ten moment do Bruno Fernandesa.
I mam nadzieję, że gdyby doszło do jakichkolwiek przecieków z minutami Haalanda, to może ktoś się zasugeruje jednym z naszych wyborów, chociaż żaden nie był na tyle precyzyjny i żaden się nie powtarza, więc no chyba nie będzie jakiejś drugiej takiej opcji, która, nie wiem, przebije poziom 5% posiadania na C.
Tak, no a jeżeli właśnie takie coś się wydarzy, to poinformujemy na naszej grupie facebookowej, do której Was zapraszamy. To będzie ten sezon, przypomnijmy, zamknięta grupa na Facebooku i tam chcemy się z Wami dzielić dodatkowymi informacjami o odcinkach, czy też właśnie o wieściach z konferencji prasowych.
I też chcemy Wam pomagać rozwiewać Wasze wątpliwości co do wyborów na następne kolejki. Grupa powstaje po to, żebyśmy po prostu byli bliżej siebie, żeby ta wymiana informacji następowała dużo płynniej, ponieważ tam jakby jest o to dużo łatwiej. No i na pewno postaramy się też wrzucić newsy na temat jakichś ewentualnych kontuzji po rozgrywkach w europejskich pucharach, także warto tam być, warto rozmawiać, no i przede wszystkim to, co zawsze podkreślamy, dobrze się wspólnie bawić.
Także zapraszamy do naszej grupy. Przypominamy, że deadline podczas tej kolejki jest o 14:30 w sobotę. Jest to nietypowy czas na zamykanie składów.
Więc mamy dużo czasu na namysł i śledzimy uważnie konferencję do końca.
I jeszcze jedna ważna rzecz, a wręcz ostrzeżenie dla każdego menadżera. Manchester City jest jedną z tych drużyn, która właśnie w sobotę o 16:00 rozpocznie tą kolejkę. Będą zapewne przecieki, a co wiemy, serwery lubią się w tych sytuacjach położyć na plecy, więc nie czekamy do ostatniej chwili, przynajmniej przykładamy się do tego, żeby tę opaskę, a raczej wiceopaskę dobrze ustawić, żeby potem nie było zaskoczenia, że została na jakimś bardzo dziwnym zawodniku. No i mówię, nie czekamy do samego końca, staramy się kliknąć te ruchy przynajmniej gdzieś tak z półgodzinnym wyprzedzeniem od deadline'u, no chyba że te przecieki są kluczowe, to wtedy ktoś sobie może pozwolić na ryzyko, ale ja bym tego nie zalecał.
Dokładnie, podpisuję się i to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dzięki panowie za rozmowę i do usłyszenia za tydzień.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia i samych zielonych strzałek.